Cześć, w dzisiejszym odcinku rozpakuję paczkę od Lanos Equine. Zapraszam! Dziękuję za naprawdę super rzeczy. Wszystkie, cały sprzęt jest wykonany estetycznie. Naprawdę jest bardzo ładna wersja kolorystyczna. Dużo jest tych rzeczy przede wszystkim, za co bardzo dziękuję. No i na dniach będę Wam dawać, jak one się sprawują. A teraz zapraszam Was na ślinianki. Ślinianki są w kolorze czerwonym, można je kupić w sklepie za około złotówkę i na przykład można je do ogłowia zamówić. Kolejne jest futerko, możecie je kupić za dwa złote i dwadzieścia groszy. Można je dodać na przykład do kantara lub innych rzeczy i naprawdę wygląda przeuroczo. Kolejna jest zawieszka, którą dostałam. Jest naprawdę ładna, fajne ma kolorki, bo uwielbiam szary i różowy. Jest zawiązywana na taką gumeczkę i można ją dopiąć do praktycznie wszystkiego. Kolejną rzeczą jest lonża, jest naprawdę długa, możecie ją kupić w sklepie za około trzy złote, w zależności od długości. Moja jest w kolorze fioletowym i jest naprawdę przecudowna i jest zapinana na taki czarny karabinczyk. Kolejny jest wytok, który na pewno bardzo mi się przyda, bo do tej pory go nie miałam, a bardzo potrzebowałam. Możecie go kupić w sklepie za cztery pięćdziesiąt. Kolejną rzeczą jest kantar. Jest on do kupienia w sklepie za dziewięć pięćdziesiąt. Jest w kolorze różowym i mój ma akurat kryształki. Jest naprawdę bardzo ładny, wszystko jest wykonane poprawnie i naprawdę zachęcam do zakupu, bo wygląda wyśmienicie. Kolejną rzeczą jest uwiąz. Możecie go kupić w sklepie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Mój jest w pięknej wersji kolorystycznej, jest to różowo-biały i jest zapinany na karabinczyk. Kolejną rzeczą są naczółki. Możecie kupić w sklepie takie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Ja dostałam dwa. Jeden jest bez kryształków, a drugi z. Są naprawdę fajnie wykonane i estetycznie. Kolejny jest kantar Royal, w którym się naprawdę zakochałam. Jest bardzo ładnie zrobiony. Jest ze złotej tasiemki, co daje mu taki królewski styl, że tak powiem. I naprawdę mi się podoba, pasuje na Red Venisa, więc wyczekujcie sesji z nim. No a tutaj mniej więcej jak konie wyglądają ze sprzętem od Lanos Equine, bo tak właśnie się nazywa sklep. Serdecznie do niego zapraszam. Jakby ktoś nie wiedział, była to paczka, bo jestem w nim ambasadorką i naprawdę dziękuję za super sprzęt. Jest wykonany estetycznie i porządnie, więc na pewno Wam się sprawdzi. Do zobaczenia w następnym filmiku.